Witam. W dzisiejszym poradniku chciałbym omówić zasady najnowszych wykrywaczy metalu, tak zwanych detektorów metalu, jak je nazywamy. Może tak, znaczy chciałbym przekazać to osobom, ludziom, którzy pierwszy raz się stykają z tego typu sprzętem. Oczywiście przedstawiane materiały filmowe, materiały dokumentalne, materiały typu ogłoszenia w internecie. Chodzi mi tutaj też bardzo o stronę Allegro, która ma bardzo bogaty, bardzo bogaty arsenał, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. Wszystkie wykrywacze tam wymienione, firmy, nazwy tych wykrywaczy. Oczywiście no, firmy typu Garrett, Fisher, Minelab i tak dalej. To są firmy, które po prostu oferują duży, duży zakres sprzętu, duży zakres dodatkowego sprzętu, duży zakres gadżetów, typu jakieś czapki, torby i tak dalej, i tak dalej. I czym się kierować? No, po pierwsze, pierwszą zasadniczą sprawą jest to, aby zrozumieć zasady działania sprzętu, detektora. Będę chciał je omówić bardzo krótko, szczegółowo, aby dana osoba po prostu zrozumiała tak naprawdę, o co tu w tym wszystkim chodzi, bo to naprawdę opisów jest w sieci bardzo dużo i tak dalej. No mówię, no tak krótko mówiąc, no funkcjonowanie wszystkich w ogóle popularnych wykrywaczy, znaczy oparte jest na jednej fundamentalnej zasadzie tu polegającej oczywiście na pomiarze wpływu metalu na pole elektromagnetyczne. Oczywiście pole to wytwarzane jest sztucznie przez sondę wykrywacza i jeżeli w pobliżu sondy znajdzie się metal, oczywiście zostanie on odnaleziony. Reasumując, aby wykrywacz coś wykrył, oczywiście powinien on generować własne pole elektromagnetyczne, powinien także mierzyć i sygnalizować w odpowiedni sposób jego zakłócenia. Chodzi tutaj o reakcję detektora. Zależy ona głównie od właściwości magnetycznych zbliżonego do sondy materiału. Materiały posiadające względną przenikalność, czyli mniejszą od jedności, czyli mniejszą od przenikalności próżni, określane są mianem materiałów diamagnetycznych, czyli diamagnetyki to między innymi złoto, srebro i miedź. Oczywiście materiały posiadające względną przenikalność nieznacznie większą od jedności należą do grupy paramagnetyków, czyli chodzi tutaj o aluminium.
No i wreszcie oczywiście materiały posiadające względną przenikalność magnetyczną, czyli znacznie większą od jedności, czyli to są tak zwane ferromagnetyki. Chodzi tutaj właśnie o żelazo, kobalt i nikiel i tym podobne, czyli można powiedzieć, no z jednej strony zmora dla poszukiwacza, z drugiej nie. Warto też zapamiętać, że dia i paramagnetyki zbliżone do sondy zmieniają jej własną induktywność, natomiast ferromagnetyki zwiększają. Chodzi tutaj właśnie o sztuczne pole elektromagnetyczne wytwarzane w sondzie detektora, znaczy chodzi o przenikanie do gruntu. Jeśli nie ma w nim jakiegokolwiek metalu, to parametry pola powinny być stałe. Chodzi tutaj, nie mamy nic w zasięgu swojej cewki. W realnych warunkach, w wyniku mineralizacji gruntu, generowane pole jest stale zakłócane. Gdyby, jakby to wyjaśnić, chodzi tutaj o to, że gdy mineralizacja gruntu miałaby wartość stałą dla wszystkich rodzajów gleby, to można by jej wpływ łatwo wyeliminować. Tak nie jest oczywiście. No, niestety mineralizacja zmienia się, przejmując coraz to inne wartości dla różnych rodzajów gruntu. Ma tu znaczenie zawartość w gruncie soli, tlenków metali i wody. Stąd w rozbudowanych detektorach znajdują się skomplikowane układy, które śledzą na bieżąco stopień mineralizacji gruntu w celu całkowitej lub też częściowej kompensacji. I właśnie generowanie pola polega na doprowadzeniu do cewki pomiarowej wykrywacza sygnału sinusoidalnego lub tak zwanego prostokątnego. Mogą to być także pojedyncze impulsy. Chodzi tutaj właśnie o wykrywacze typu PI, ale ja o tych wykrywaczach powiem w innym poradniku. Częstotliwość sygnału wzbudzania cewki ma tutaj fundamentalne znaczenie, ponieważ częstotliwości niskie rzędu 2-4 kHz oczywiście wytwarzają pole generujące grunt głębiej, częstotliwości z zakresu 10, 20, no, spotykam się też z wykrywaczami, które mają nawet 100 kHz. Są oczywiście szybciej, znaczy one szybciej zanikają w gruncie, natomiast penetracja jest płytsza. Z drugiej strony detektory pracujące na bardzo małych częstotliwościach są mniej czułe na małe przedmioty, natomiast detektory pracujące na częstotliwościach wyższych oczywiście lepiej reagują właśnie na przedmioty małe. Kompromisem, podkreślam, kompromisem jest wybór częstotliwości w zakresie 5-8 kHz, Ponieważ większość nowoczesnych wykrywaczy pracuje właśnie w tym zakresie. Stosunkowo niedawno na rynku pojawiły się właśnie detektory pracujące na więcej niż jednej częstotliwości. I takie rozwiązanie zapewnia oczywiście maksymalną głębokość penetracji i tak właśnie to tak zwane doskonałe wykrywanie przedmiotów małych i dużych. A no znów podstawowym właśnie elementem detektorów mających największy wpływ na właśnie ten ich zasięg jest oczywiście ta właśnie cewka pomiarowa, sonda, czyli większa średnica sondy, większy zasięg wykrywania przedmiotów dużych i położonych dalej od cewki, za to mniejsza czułość na przedmioty mniejsze. Mniejsza średnica sondy, mniejszy zasięg wykrywacza przedmiotów dużych i położonych głębiej, ale większa czułość na małe przedmioty. No to jest właśnie ta analogia i oczywiście ze względu na budowę sondy wszystkie detektory możemy podzielić na dwie grupy. Jeżeli ktoś nie wie, ja te grupy wymienię, to właśnie chodzi właśnie, znaczy do pierwszej z nich należą urządzenia wyposażone właśnie w sondę zawierającą jedno uzwojenie, czyli tą właśnie cewkę, i grupa czyli znaczy druga grupa to są właśnie, znaczy druga grupa zawiera detektory wyposażone w sondy zawierające więcej niż jedną cewkę. No, tu są właśnie te detektory zawierające sondę właśnie z jedną cewką, czyli tu jest, jeżeli by popatrzeć na schemat, to właśnie tutaj jest ten tak zwany generator pomiarowy, później mamy ten detektor częstotliwości, ten wskaźnik. No, poprawienie czułości możliwe jest w wykrywaczach typu BFO, BFO, czyli Beat Frequency Oscillation, czyli właśnie tutaj chodzi o generator pomiarowy, mieszacz, heterodyna, czyli tak zwany ten generator wzorcowy i wskaźnik. No właśnie tutaj chciałbym jeszcze podkreślić taką sprawę, że zasada działania detektora polega na właśnie na tym właśnie załadowaniu wyjściowej częstotliwości generatora właśnie pomiarowego. Induktywność cewki pomiarowej z częstotliwością właśnie tej heterodyny, generator, czyli tu właśnie chodzi o ten generator wzorcowy, generator właśnie pomiarowy i heterodyna, czyli ten generator wzorcowy są zestrojone na tą samą częstotliwość. Zmiana częstotliwości generatora, czyli obecność metalu w polu cewki pomiarowej powoduje, że na wyjściu mieszana, znaczy pojawi się sygnał częstotliwości różnicowej. Sygnałem jest sygnał akustyczny, właśnie otrzymany z wyjścia mieszacza. Jest on doprowadzony właśnie bezpośrednio do słuchawek, stosowane są także analogowe wskaźniki. No, wadą detektorów typu BFO jest ich nadal stosunkowo właśnie niska czułość związana z efektem wzajemnej synchronizacji dwóch generatorów, pomiarowego i wzorcowego. Rozwinięciem koncepcji detektora zawierającego cewkę pomiarową z jednym uzwojeniem i częstotliwością cyfrową, czyli FM Frequency Meter, czyli chodzi tutaj o generator pomiarowy, częstotliwość, wskaźnik, heterodynę, właśnie ten generator wzorcowy, no i na końcu tą pamięć, czyli tak zwane te mikroprocesory, które są teraz właśnie budowane w naszych detektorach. Chciałbym jeszcze powiedzieć na koniec, że detektory są wyposażone w sondę zawierającą więcej niż jedną cewkę, czyli rodzaj urządzeń wyposażonych w tego typu sondy no, tworzy właśnie grupę detektorów typu IB i B, czyli są to detektory sondami indukcyjnie zrównoważonymi, czyli sondy takich detektorów mogą zawierać dwa lub trzy uzwojenia, cewki. Sondy z dwoma uzwojeniami zawierają cewkę nadawczą i cewkę odbiorczą. I właśnie pierwsza służy do wzbudzenia własnego pola elektromagnetycznego detektora, a właśnie w drugiej, jeśli w pobliżu znajduje się przedmiot metalowy, indukuje właśnie on sygnał celu. Jeżeli w pobliżu sondy nie ma metalu w cewce odbiorczej, nie powinien indukować się sygnał. Jak tego dokonać? No istnieje kilka sposobów. No jeśli cewka oczywiście odbiorcza i nadawcza, umieszczone one są oczywiście w tej samej płaszczyźnie, sondy z tak umieszczonymi uzwojeniami spotyka się najczęściej. To profilując w odpowiedni sposób no, kształt cewki nadawczej, można doprowadzić do sytuacji, no, w której sprzężenie między cewkami będzie znikome i pomimo przepływu prądu w cewce nadawczej, na wyjściu cewki odbiorczej nie będzie indukowany właśnie żaden sygnał. Sondy tego typu mają właśnie charakterystyczny kształt rogala. Są dziś konstruowane no, i produkowane bardzo rzadko, ale konstrukcje amatorskie i rzemieślnicze do podstawowych wad właśnie tego typu rozwiązań należy właśnie zaliczyć tutaj właśnie skomplikowaną budowę i stosunkowo małą powierzchnię penetracji właśnie gruntu. No, na koniec powiem także, no, dopasowanie cewek sondy do układów wejściowych i wyjściowych detektora, czyli kompensacja błędów wynikających z niedoskonałości uzwojeń, ich ilości i rodzaj oraz parametry drutu nawojowego, oczywiście rodzaj wzmacniacza wyjściowego. To jest najważniejsza rzecz, czyli ta minimalizacja szumów, ilość kanałów synchronicznego detektora, moc wzmacniacza oraz rodzaj zastosowanych materiałów tego zagadnienia, które tutaj wykraczają oczywiście poza zakres tego właśnie, co tutaj powiedziałem, ponieważ no, interesują one zwykle osoby no, zajmujące się konstruowaniem właśnie tego typu urządzeń, a nie zakup. No, większość właśnie ludzi woli ten zakup indywidualny, czyli tak zwany gotowy. Dana firma produkuje sprzęt, wybieramy, kupujemy, włączamy i zaczyna on nam służyć i szukamy. No, dla zwykłego czytelnika, czy też osoby, która przegląda właśnie w sieci tego typu rzeczy, no, przedstawione są tutaj no, różne wytyczne. I ja właśnie o tym właśnie mówię, by zorientować się właśnie, w jaki sposób najbardziej ogólny działa właśnie ten detektor. Natomiast schematy blokowe nowoczesnych wykrywaczy metali no, stosunkowo są no, proste. No, sercem detektora, powiem tutaj, może nikt nie wie, a co jest najważniejsze w tym wszystkim, że sercem detektora jest układ synchronizacji, który wytwarza stabilny sygnał służący do zasilania cewki nadawczej sondy. Połączone oczywiście szeregowo dwie cewki, nadawcza i kompensacyjna. Przy czym koniec uzwojenia cewki kompensacyjnej, no oczywiście no, połączony jest z końcem uzwojenia cewki nadawczej. Natomiast układ ten no, wytwarza również sygnał przesunięty o 90 stopni w stosunku do sygnału zasilającego cewkę nadawczą. No właśnie tutaj indukowany w cewce odbiorczej słaby sygnał jest wzmacniany. Oczywiście no, po wzmocnieniu, znaczy wzmocniony sygnał ten no, doprowadzany jest do bloku synchronicznych detektorów fazy. No, w najprostszym rozwiązaniu no, blok detektorów fazy synchronizowany jest no, oczywiście dwoma przebiegami podawanymi z bloku synchronizatora, czyli sygnał z zero fazą i sygnał z przesuniętą fazą o 90 stopni. Na wyjściu synchronicznego detektora fazy oczywiście otrzymujemy dwa sygnały służące do tak zwanych no, tych wyliczeń przesunięcia fazowego odebranego sygnału, czyli zwykle występuje także trzeci kanał, czyli ten, który zawiera informację o tym, czy no, w polu cewki znajduje się metal, czy też nie. No, chodzi tutaj właśnie, że właśnie w tych układach, w tym układzie detekcji i sygnalizacji celu dokonywana jest obróbka matematyczna sygnałów, ich interpretacja, no i oraz wprowadzenie informacji na wyświetlacz. No, uruchamiamy, jest odpowiedni sygnał dźwiękowy, no i tak właśnie działa większość tych wykrywaczy. To jest wszystko zrobione fabrycznie przez właśnie firmy profesjonalne, które się tym zajmują. No ja oczywiście nie robię sam takich wykrywaczy, ponieważ no nie jestem elektronikiem. Nie mam po prostu no, takiej wiedzy, która by mi pozwoliła na skonstruowanie tego typu urządzenia. Dlatego no, niestety odnoszę się do tego, co jest tak zwanymi gotowcami. To tyle chciałbym przedstawić na temat właśnie zasady działania sprzętu. W następnym właśnie poradniku wytłumaczę, co to są, o co chodzi właśnie z tymi, znaczy o co chodzi z tą indukcyjnością właśnie cewek typu BFO i BFOL.